Kościół. Na wesoło. No to dzień dobry Państwu, witam Państwa w Ruandzie, kraju tysiąca wzgórz, bo faktycznie Ruanda jest strasznie pagórkowata. Nie będę ukrywał, że głównym tematem tego odcinka będzie tutejsza tragiczna historia, tylko muszę troszkę uważać, jak będę o tym opowiadał, bo jest to bardzo niemile widziane. Tutaj mamy jakieś pierwsze miejsce pamięci ludobójstwa, ale po kolei. Pierwszymi mieszkańcami Ruandy byli pigmeje z plemienia Twa. Dziś w Ruandzie żyje jeszcze około kilkunastu tysięcy pigmejów, natomiast są oni całkowicie zmarginalizowani. I nie będę teraz o nich za bardzo opowiadał, bo jest cień szansy, że uda mi się do nich dotrzeć w Ugandzie i wtedy będzie lepsza okazja. Około X wieku przybyło tutaj z Ugandy plemię Hutu. Było to plemię całkowicie rolnicze. Zaczęli oni na potęgę karczować tutejsze lasy, pozbawiając pigmejów terenów łowieckich i tym samym coraz bardziej spychając ich w strukturach społecznych w dół. Później w XIII wieku dociera tutaj plemię Tutsi i podobnie jak w Ugandzie okazali się oni również tutaj świetnymi organizatorami i administratorami, więc zaczęli szybko przejmować władzę, ustanawiać swoje prawa i nabywać ziemię. I warto tutaj podkreślić, że Hutu i Tutsi bardzo szybko się ze sobą zasymilowali. Oni się generalnie dobrze dogadywali, tylko że od samego początku był zawsze podział na my i oni. W 1091 roku zostaje założone Królestwo Rwandy. Większość historii to są legendy przekazywane ustnie. Wiadomo, że przez jakiś czas Ruanda była częścią Ugandy i dopiero w XV wieku się odłączyła. I wtedy na tronie zasiadł Tutsi. Mimo iż już wtedy zdecydowaną większość społeczeństwa stanowili ci drudzy. Z czasem zaczął się rysować coraz większy podział na kasty. Tutsi sprawowali władzę i mieli ziemię, a Hutu od nich tą ziemię wynajmowali i zajmowali się rolnictwem. Natomiast pigmeje zostali zepchnięci na sam dół i nikt się nimi nie przejmował. Zauważyłem, że oni tutaj syczą na mnie. Ale tak jak w pierwszej chwili myślałem, że jest to coś negatywnego, to już zauważyłem, że oni syczą tutaj na każdego, nawet na siebie. I to nie jest takie wiecie, nie? I to nie jest nic złego, oni po prostu w ten sposób zwracają na siebie uwagę, że nie wiem, w stylu ej, biała się, pomachaj mi, nie? No to macham.
To są naprawdę ładne widoki, aż się chce chodzić i podziwiać. Pierwszą rzeczą, jaką rzuciła mi się w oczy, jest łatwość, z jaką kobiety karmią publicznie. Nawet w całkowicie zatłoczonym autobusie nie mają żadnego skrępowania, żeby wyjąć cycka i zacząć karmić. I wiem, że w Polsce też się zachęca do tego kobiety, no ale u nas jest to jednak wciąż widok dość, dość rzadki. Ja nie mam na ten temat jakoś szczególnie wyrobionego zdania. Z jednej strony, owszem, jest to coś całkowicie naturalnego, z drugiej strony, no, jednak zawsze czuję się lekko skrępowany, jak kobieta przy mnie zaczyna karmić. W sumie teraz do mnie dotarło, że jechałem autobusem prawie 4 godziny, było tam pełno matek z dziećmi i ani przez chwilę nawet jedno dziecko nie beczało. I tak sobie myślę, czy to może właśnie nie jest sposób, żeby sobie poradzić z gówniakami, czyli po prostu dać im cycka i wtedy są spokojne. Jak ktoś da cycka, też jestem spokojny, więc może powinien być po prostu nieograniczony dostęp do cycków dla małych i dużych. Tak uważam. W XIX wieku, szczególnie za czasów króla Kigeli IV Rwabugiriego, różnice między oboma plemionami były już bardzo, bardzo wyraźne. Co więcej, król wszystkie podbite tereny, podbite ludy nazywał Naha, więc słowo to zaczęło nabierać wydźwięku oznaczającego podporządkowanie. No ale generalnie stosunki między oboma plemionami wciąż były bardzo dobre. Natomiast niestety oba te słowa mniej zaczęły oznaczać przynależność plemienną, a bardziej oznaczały różnice ekonomiczne czy polityczne. I tak samo na przykład ktoś, kto był na T, mógł stać się na H, jeżeli stracił całe bydło. I ktoś, kto był na H, mógł stać się na T, jeżeli zgromadził odpowiednio duży majątek. W 1890 roku Ruanda stała się niemiecką kolonią. Był to jeden z ostatnich nieskolonizowanych krajów w Afryce. No i Niemcy całą władzę przekazali właśnie tym na T, uważając ich oficjalnie za rasowo lepszych. Tu proszę Państwa fotoradar afrykański. Kurde, mogłem łapać to. Ja pierdolę. Zaraz kręcić filmy. Powiem wam, że Ruanda to jest bardzo dobry kraj, żeby zacząć swoją przygodę z Czarną Afryką. Bo z jednej strony można się tu już poczuć tą Afrykę, a z drugiej strony jest bardzo bezpiecznie i można by powiedzieć, że cywilizowanie. Bo jak sobie zwrócicie uwagę, ja sobie chodzę z wyciągniętą kamerą i się generalnie niczym za bardzo nie przejmuję. Myślę, że już na przykład w takiej Kenii będę się bardziej cykał. Co prawda zdarza się, że dzieciaki przybiegną krzycząc mani, ale już dorośli traktują mnie tutaj całkowicie na równi. I opowiem wam w ogóle taką historię, że generalnie szczać mi się chciało. I to tak fest. No i za bardzo totalnie nie miałem gdzie tego zrobić, więc poszedłem sobie do jakiegoś tam sklepu i zapytałem się babki, gdzie oni szczają. No i dała mi klucz do takiego tam kibelka u nich na zapleczu. Chciałem za to zapłacić i babka powiedziała, że nie, że wystarczy, jak coś tam u niej kupię. Więc kupiłem sobie coś do picia za 2 złote.
I było spoko. Także uczciwe podejście do człowieka. W trakcie I wojny światowej Ruandę podbiła Belgia i zaczęła jeszcze bardziej tutaj mącić. Wcześniej to wiadomo, były nierówności, ale oni, te dwa plemiona się ze sobą bardzo dobrze dogadywali. Ci, co umieli rządzić, rządzili, ci, co umieli pracować, pracowali. No a Europejczycy zaczęli wprowadzać swoje. No i na przykład Belgowie zaczęli przeprowadzać badania, według których wyszło, że ci na T mają nieco większe mózgi i w ogóle to, że mają trochę bielszy kolor skóry, świadczyło o tym, że są zaginionym plemieniem Izraela i tak dalej, i tak dalej. Zaczęli wprowadzać karty identyfikacyjne, w których było napisane, do jakiego plemienia należysz. Więc te podziały były coraz większe, coraz większe. No i w końcu ci na T zaczęli wierzyć, że może faktycznie są lepsi od tych na H. W latach 50. z kolei zaczęto promować demokrację, ponieważ do tej pory ilość posiadanego bydła świadczyła o twoim statusie społecznym, więc zaczęto redystrybuować zarówno bydło, jak i ziemię, co doprowadziło do tego, że niektórzy z plemienia tego na H się wzbogacili i zaczęli się domagać jeszcze większych praw. Więc te napięcia społeczne były jeszcze większe i jeszcze większe i jeszcze większe. I w końcu w 1959 roku Belgia nadała Ruandzie autonomię i wtedy wybuchła wojna domowa, w wyniku której zginęło 100 tysięcy osób i ci na T w większości uciekli z kraju. I w 1962 roku Ruanda uzyskała niepodległość i władzę przejęli ci na H.
Rurabona ateye hatabye ari izuba. Wowowo mukini rwuma rurahera.
Ruanda jest też najbardziej rolniczym krajem świata. Chodzi mi o to, że tutaj największa ilość, procentowo największa ilość społeczeństwa ze wszystkich krajów świata mieszka na wsi. No cóż, mają bardzo żyzną ziemię, są pracowici, więc z tego korzystają. Złapałem bardzo fajnego stopa z bardzo ciekawymi ludźmi. Pogadaliśmy sobie trochę o historii, o polityce i podzielę się z wami dwiema rzeczami, które mi powiedzieli. Pierwsza to jest, koleś powiedział, że Warszawa to jest miasto Feniksa. Phoenix City, dokładnie tak powiedział. Też nie zrozumiałem, o co mu chodzi, a potem mi wytłumaczył, że Warszawa to jest miasto, które było wielokrotnie zniszczone i zawsze powstawało niczym Feniks z popiołów. No, zaimponował mi. A druga rzecz, to powiedział mi, że jak Ukraina przegra wojnę, to Polska będzie następna. Przyznam szczerze, że takich tekstów się w Afryce nie spodziewałem. W ogóle wlazłem w jakąś willową dzielnicę. Zwróćcie uwagę, jakie tu są chaty. Tu albo tam. Chyba najbogatsi tutaj mieszkają.
Zwróćcie uwagę, jak to jest czysto. Tutaj naprawdę bardzo często spotyka się ludzi, którzy po prostu zamiatają ulicę. Nawet widziałem babkę, która z kostki brukowej z pomiędzy wycinała mech. Naprawdę dbają o to, żeby było czysto. I ja myślałem, że tu po prostu są bardzo wysokie kary za śmiecenie. A się dowiedziałem, że wcale nie, że po prostu oni są tak nauczeni. Oni są nauczeni, że się nie śmieci. Rzecz w Afryce naprawdę, no nie znam chyba drugiego takiego kraju. Przynajmniej nie byłem jeszcze w takim. <laughs> No, a w ogóle tutaj mężczyźni są zobowiązani do tego, żeby w ostatnią sobotę każdego miesiąca pracować na cele pożytku społecznego, czyli właśnie na przykład zamiatać ulice. Po odzyskaniu niepodległości partyzanckie oddziały Tutsi przez 30 lat nękały Rwandę, próbując odzyskać władzę. Ponieważ wpływało to destabilizująco na cały kraj, to zaczęła się przeciwko nim propaganda. Zaczęto ich określać mianem karaluchów. W 1990 roku doszło do wojny. Po 3 latach ONZ wymusił pokój i nakazał dopuszczenie tych na te do władzy. To spowodowało jeszcze bardziej agresywną propagandę. Każdego dnia media mówiły o tym, że ci na te są pod ludźmi i stanowią zagrożenie. Zaczęto ludziom Hutu oczywiście rozdawać broń, zaczęto uczyć ich posługiwania się maczetami. Można powiedzieć, że bez żadnych skrupułów przygotowywano już ludobójstwo, czekano tylko na odpowiedni moment. W 1994 roku zestrzelono samolot z prezydentem Rwandy Habyarimaną na pokładzie. Nigdy nie udowodniono, że sprawcami byli Tutsi. Bardzo możliwe, że to po prostu Hutu sobie zorganizowali odpowiedni powód, bo zaledwie godzinę po tym incydencie rozpoczęły się masowe mordy. W 84 dni zabito ponad milion osób. Zabijano w bardzo brutalny sposób, często maczetami, odcinano kończyny, palono żywcem. I w te straszne czyny zaangażowany był cały naród, od zwykłych chłopów aż po najwyższych polityków, bo na przykład Paulina, jakaś tam, nie pamiętam nazwiska, minister do spraw rodziny i praw kobiet, odpowiadała za formowanie brygad chorych na AIDS, których zadaniem było gwałcenie kobiet Tutsi. Przez 24 godziny na dobę media zachęcały do masowych mordów. Tutaj w tym budynku padły jedne z pierwszych strzałów. Schroniła się tutaj premier pochodząca z plemienia tego na T, razem z broniącymi ją 10 żołnierzami belgijskimi. I została ona rozstrzelana w ciągu kilku pierwszych godzin po rozpoczęciu się ludobójstwa. Zaraz wam pokażę dokładnie miejsce, w którym została zabita. To jest dokładnie tutaj ten róg. Tutaj ją rozstrzelano. A następnie wiadomo, że rebelianci również bezcześcili jej zwłoki, typu sikali na niej i tam chyba jej coś odcinali. Wydaje mi się, że piersi odcięli i coś tam jeszcze.
Ja bardzo polecam film Hotel Rwanda opowiadający o wydarzeniach z 1994 roku. I to jest właśnie hotel, który brał jakby główną rolę grał w tym filmie. Natomiast no, to jest mocno strzeżony, więc ja zauważyłem, że generalnie oni nie lubią, jak się tutaj człowiek kręci. Natomiast dyrektor tego hotelu, Paul Rusesabagina, który w filmie został przedstawiony jako bohater, który uratował wielu, wielu Tutsi. Natomiast w Ruandzie on w ogóle nie jest uważany za bohatera. Rząd i media starają się go ośmieszyć. On już też od wielu lat mieszka w Niemczech. A to z tego względu, że od lat krytykuje on tutejszy rząd, krytykuje prezydenta Kagame, twierdząc, że utworzył on rząd, gdzie i tak najbardziej znaczące miejsca, najbardziej znaczące urzędy sprawują cały czas Tutsi. I według niego sytuacja wraca do tego, co było przed 94 rokiem, tylko że teraz nie można o tym mówić. Muszę się wam przyznać, że ja tę podróż planowałem na rok 2020, więc wszelkie informacje gromadziłem w 2019 i z tego powodu no niektóre rzeczy mogą być już troszkę nieaktualne. No i na przykład Paul Rusesabagina, o którym wspominałem, w 2020 roku samolot na pokładzie z nim został porwany, a on sam został przewieziony do Kigali, gdzie rząd go najzwyczajniej w świecie uwięził. Został przeprowadzony proces, on został oskarżony o terroryzm i dostał 25 lat więzienia. W ogóle myślę, że jest to postać, którą niełatwo ocenić, bo spośród wszystkich ludzi, którzy zostali przez niego uratowani, całkiem sporo twierdzi, że zawdzięczają mu życie i że gdyby nie on, to prawdopodobnie by zginęli, ale również bardzo dużo ludzi twierdzi, że on robił to tylko i wyłącznie z chęci zysku i kazał sobie płacić za ratowanie życia. Okay, so I've met David, right?
Yeah, David.
Yeah, and I'm very impressed because he knows lots of Polish people. So could you tell me which Polish people you know?
Yeah. So I said the first is the Lewandowski, of course, because of football. And then I say the late John Paul II, the third one, the Red Lech Walesa, and then another woman who won a Nobel Prize about maybe, yeah, Szymborska, yeah.
Szymborska. Yeah.
That I know only in Poland, in Polish, but only another one women who play tennis. I think maybe number 2 or number 3 in the world, or number 1. You never know.
Yeah, Iga Świątek, yeah.
But yeah.
Powiem wam, że jak tak sobie podróżuję po całym świecie i gadam z ludźmi, jakich znają Polaków, to zawsze, nawet na największym wypiździejewie kojarzą Lewandowskiego.
Poza tym Jan Paweł II również się zdarza, najczęściej, bardzo często w Ameryce Południowej. Tak poza tym to już nie tak często, ale się zdarza. No i Lech Wałęsa też często. Więc to jest taka trójka najbardziej rozpoznawalnych Polaków na świecie.
Nomade, nomade. Je ne sais que d'où a commencé mon voyage. Je sais pas où il prendra fin. Je suis nomade. Là où je trouve l'amour, c'est mon village.
W ogóle może tego nie zauważyliście, ale w Ruandzie w ogóle nie ma psów. Bo po ludobójstwie w 94 psy żywiły się trupami, więc Rwandyjczycy je wszystkie powybijali i od tego czasu, znaczy generalnie psy tutaj kojarzą się bardzo źle. Oni tutaj nie lubią psów. Ludobójstwo w Ruandzie jest uważane za jedną z największych porażek ONZ-u, ponieważ na samym początku ONZ zalecało zachowanie neutralności, odmówiło wysłania jakiejkolwiek pomocy. USA ograniczało się do przesłania kondolencji rodzinom ofiar, a wszystkie pozostałe mocarstwa generalnie olały temat. Dopiero po miesiącu ONZ przyznało, że być może dochodzi do ludobójstwa i gdy zastanawiano się, kto pokryje koszty wysłania żołnierzy do Ruandy, Czerwony Krzyż ogłosił, że liczba ofiar przekroczyła już pół miliona. Wtedy presja publiczna zrobiła się na tyle duża, że w końcu sformowano oddziały i wysłano je do Ruandy, żeby pomóc w uspokojeniu sytuacji. Natomiast trzeba przyznać, że największe zasługi, jeśli chodzi o rozbicie bojówek Hutu, Interahamwe, bo tak to się nazywały te bojówki, największe zasługi miał Rwandyjski Front Patriotyczny, na czele, znaczy nie na czele, ale jednym z dowódców którego był Paul Kagame, obecny prezydent. No i tutaj warto jeszcze dodać, że Kościół katolicki brał udział w ludobójstwie i po wszystkim wielu księży i zakonnic zostało skazanych na wieloletnie więzienia. Kościół katolicki przyznał się do tego i przeprosił dopiero w 2016 roku. Ludobójstwo w Ruandzie było największym ludobójstwem po II wojnie światowej i głównie przez opieszałość ONZ-u zginęło tutaj tak dużo ludzi. Wybrałem się na Mount Kigali, bo widziałem w necie przepiękne zdjęcia na całe miasto i chciałem też po prostu zobaczyć ten widok. No i kurde, nie mam pojęcia, czy ja po prostu jakoś totalnie źle poszedłem, nie tak jak powinienem, czy co. Ale nagle z lasu wyszedł do mnie żołnierz z karabinem w ręku. Się zapytał, co ja tu robię. Mówię, że sobie chodzę, <laughs> bo co? No i mi powiedział, że to jest strefa wojskowa i nie powinno mnie tu być. Więc nie wiem, czy ta strefa jest tutaj od niedawna, czy po prostu ja coś gdzieś faktycznie poszedłem nie tą drogą, co powinienem.
Zwróćcie uwagę, że oni tu żyją naprawdę w całkiem fajnych warunkach. Mają całkiem fajne domki. Każdy domek ma antenę, czyli mają telewizję. Naprawdę jak na Afrykę to warunki mają spoko. Po zakończeniu mordów około 3 miliony Hutu uciekło z kraju, bojąc się odwetu. No i faktycznie front patriotyczny jeszcze przez kilka lat przeprowadzał akcje odwetowe, ale na niewielką skalę. Sytuacja w Rwandzie była fatalna, ponieważ większość obywateli uciekła, kraj był zdewastowany, a gospodarka praktycznie nie istniała. Około 1,5 miliona Hutu ukryło się w Zairze, tworząc bojówki, które regularnie napadały na Ruandę, próbując przywrócić sobie dawną władzę. I dopiero połączone armie Ruandy i Ugandy w pewnym momencie zaatakowały Zair, doprowadzając do upadku Zairu i do wojen kongijskich. Wtedy powstała Demokratyczna Republika Kongo. No i cóż, trzeba przyznać, że sytuacja w Ruandzie wpłynęła bardzo mocno na destabilizację w Kongu i do dzisiaj znajdują się tam bojówki, które regularnie jeszcze już na coraz mniejszą skalę, bo są coraz słabsze, ale jeszcze napadają trochę na Ruandę i szczególnie sytuacja na granicy między Kongo a Ruandą jest wciąż niestabilna. I z tego, co się orientuję, to DR Kongo i Ruanda się dość mocno nie lubią, ale gdy bardzo się pogarsza sytuacja w Kongo, to wtedy armia ruandyjska jest wzywana na pomoc. No i pomagają i rozbijają te bojówki.
So you are talking about the current situation?
The current situation. The current situation, yes, exactly.
No, the current situation is normal, and because of unity and the reconciliation, there is a conflict between tribes due to the politics. And when the politics is not good, that conflict may arise. But when politics is very strong and has a vision, means that that conflict cannot be happen.
Okay.
Okay? That is normally after genocide, the politics try at least to reconcile the people and to put them together and at least to try to forget that past history and to build the new country. Yeah. Otherwise, tribe are there, but politics is not based on that.
Okay, I understand, okay.
No. Yeah, it is based on the capacities, on the competence of everyone, but not seeing someone in terms of tribe or in the image of tribe.
Okay. Okay.
No.
W 2000 roku władzę zdobył Paul Kagame. Jest to człowiek, którego jest bardzo ciężko oceniać, ponieważ z jednej strony walczył z nienawiścią, przestępczością, korupcją, zakazał rozróżniania etnicznego.
I chociażby służba zdrowia uległa olbrzymiej poprawie, bo w ciągu zaledwie 20 lat średnia długość życia w Ruandzie wzrosła o 10 lat. Natomiast z drugiej strony od 20 lat nie oddał on władzy. W każdych wyborach osiąga poparcie około 90%, co prawdopodobnie ma niewiele wspólnego z rzeczywistością. Francja oskarża go o to, że był odpowiedzialny za zamach na prezydenta Habyarimanę w 1994. Wszelkiego rodzaju organizacje donoszą, że z roku na rok maleją tutaj swobody obywatelskie, prześladuje się opozycjonistów, prześladuje się dziennikarzy, którzy źle piszą o rządzie, jest generalnie cenzura. W 2009 roku opozycyjny wicepremier został znaleziony z obciętą głową. No i chociażby sytuacja z Rusesabaginą. Obecnie sytuacja w Ruandzie jeszcze jest dobra, ale jak widać, jest to taka troszkę beczka prochu, która kto wie, czy kiedyś jeszcze raz nie wybuchnie. No to ostatnia ciekawostka na koniec. Rwanda jako pierwszy kraj na świecie bodajże w 2006 roku całkowicie zakazała używania foliowych torebek, dlatego teraz jak kupujecie coś w sklepie, to pakują wam w papier. No i tym ekologicznym akcentem kończę ten odcinek. Zobaczymy się w następnym. Jeszcze wam tylko pokażę na koniec jeszcze ładny widoczek.